Trzydziestego marca Trójka kolejny raz zaprasza na niezwykłe wydarzenie edukacyjne – Festyn Naukowy w ramach projektu Być jak Ignacy. Na wszystkich uczestników czekają niezwykłe atrakcje: warsztaty z pobierania odcisków palców, nauka alfabetu fonetycznego NATO, bolidy prosto z toru wyścigowego, kino sferyczne, które przeniesie widzów do wnętrza ludzkiego ciała. Dzięki wykorzystaniu technologii Virtual Reality uczestnicy festynu znajdą się na wirtualnej ulicy, na której poznawać będą zasady ruchu drogowego. Wytłumaczymy, jak działa kamera termowizyjna, jak tworzy się mapy Google, czym jest światłowód, na czym polega znaczenie komórek macierzystych oraz jakimi pasożytami możemy zarazić się od psów i kotów. Pokażemy, jak pracuje serce człowieka i serce owada, z jakich elementów składa się krew i mocz człowieka. Opowiemy o kulisach tworzenia filmów akcji, podziemnych skarbach leżących pod Środą oraz życiu i znaczeniu pszczół. Zaprezentujemy niezwykłe właściwości drewna. Będzie też sporo chemii, robotyki, fizyki oraz historii zapisanej w medalach, starych monetach oraz sprzętach z duszą. Zaprosimy również na zajęcia sensoryczne, sportowe oraz taneczne. Uczestnicy festynu będą mogli skosztować lemoniady zamrożonej przy użyciu ciekłego azotu oraz potraw znanych im na co dzień, lecz przygotowanych w zupełnie innej, zaskakującej odsłonie. Jesteśmy pewni, że trzydziestego marca każdy, niezależnie od wieku i zainteresowań, znajdzie dla siebie coś interesującego. Przedsięwzięciu temu patronują: Minister Edukacji Narodowej, Marszałek Województwa Wielkopolskiego, Wielkopolski Kurator Oświaty, Rektor Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu, Rektor Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, Starosta Średzki, Burmistrz Miasta i Gminy Środa Wielkopolska, Telewizja Polska Oddział w Poznaniu, Gazeta Średzka, Głos Powiatu Średzkiego oraz Radio w Leśnie.